Siemanko Arenkowicze, witam was serdecznie. Tak jak obiecałem na live'ie, że wrzucę zapis z naszej gry w arenkową ruletkę, więc robię to jak najbardziej, ale ten zapis będzie podzielony na części, gdyż graliśmy prawie do drugiej w nocy. Live trwał 5,5 godziny, więc byłoby to zbyt długie. Trochę zedytuję ten film dla was, żeby to się przyjemniej oglądało i żeby były tutaj najciekawsze akcje z tego wszystkiego. Więc zapraszam do oglądania. Losuję, co będzie grane. Mam usuwać to, co było, czy zostawiamy, czy może się dublować?
Możesz zostawić, najwyżej po prostu jeszcze raz ten przelosujemy. Strażak sam z Mokotowa.
Dobra, strażak sam z Mokotowa.
Okej, co było w strażaku?
Przed każdą rozgrywką będę wam czytał, na czym polega dana pozycja na kole, którą wylosowaliśmy. Pierwszy to strażak sam z Mokotowa. Jest to wszystko wymyślone przez Julka i przez Mesznera.
Nie wiem, do przodu.
O!
Ała! Kurwa, no to świetnie.
Bożeś mi wszedł!
Zdarzyła się awaria, oni też chyba strażaka grają.
<laughs>
<laughs> Tędy na mnie wejdą.
Dobrze, duży med mam. Oni se stąd poszli, czy co?
Boją się nas.
Bo jak nie, to trzeba iść dalej. Jak do pożaru.
A to był twój mołotow, który rzucałeś.
A, no trafił mnie nim w plecy.
No!
Aha, dobra, kurwa, ja myślałem, że to oni wrzucili mołotowa.
On mi idealnie wszedł jak ten.
Ten kolega, co dzisiaj nagrywa poradnik o granatach, wiesz?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> No tak. Warto nie oglądać tego poradnika jednak.
Dobra, rura dalej.
Ej, oni poszli stąd.
Chodźmy na ten.
<coughs> Oni się przestraszyli.
Stablesy.
Pożar!
O kurwa, to bije z pleców.
Z pleców. O! Jest tutaj u nas.
Aha.
Gdzie on jest?
Na blisko. Za ciężarówką. A, zabił mnie. Ajajaj.
Nie trafiłem.
Ja też nie trafiłem go dwa razy.
Jest za tą ciężarówką po lewej.
Dostał, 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 dostał.
Jest zabity, dostał.
Obity?
Obity, no.
Obity.
No czemu go nie zabiło? Już powinien paść. Co on jest ubrany?
Trafiłem go w dupę. Centralnie w poślad dostał. Poszedł na prawo.
Bot go bije, bot go bije. Jest w środku. Mokotowy!
Kurwa!
Zabity!
Leży?
Spalił go żywcem jeszcze chyba.
Spalony żywcem.
High five! Chodź tu, wyciągaj łopatkę. Tak jest! <laughs>
<laughs>
No to twoje, no.
Tak, wziąłem.
Albo to my miałem jeszcze. No to git. O, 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 po prawej.
Po prawej coś.
No, lecimy gasić pożar.
No dobra.
Pożar!
O kurwa, nie mam staminy. Nie przeskoczę. Gdzieś tak pod graveyardem chyba.
No, to mi się tak wydaje, gdzieś tam ta okolica.
A która jest 25? To może być dzisiaj gracz na skawie, nie? Jest tam na płocie. Po lewej, po lewej, dwóch. Po lewej, Julek. W wejściu na cmentarz.
Czekaj. Tu?
No, tam było dwóch.
O, nie widziałem ich.
O, widzisz? Jest.
Widzę, no. Jak masz graveyard, to u góry są.
<laughs> On już ich pali. Dostał jeden.
Dostał mocno. Ale mogłem mu mało zrobić, bo apeki mam.
Leży jeden.
Jeden leży. <laughs> Pożar!
Nie wiem, gdzie jest drugi.
O, wysadził.
O Jezus. Siedział za koszem, a nie w
Gdzie jest?
Za koszem.
wejściu. No tam, centralnie na moim ciele.
Od tej strony idź. Jest tam.
Trafiłem go, kurwa.
No.
Przerażony jak strzela.
Masz jeszcze tego? Mokotowa?
Dojazd jest robiony.
Dojazduje.
O kurwa, nie mam amunicji. To nieźle. Ale to jesteś sprytny, chuj.
Jeszcze coś sapie, czy to ty?
A! Nie trafiłem go. Pierdalej.
Biegnie. Nad tobą.
Wiem, wiem.
On tu zaraz chyba nad tobą jest. Nie.
Lewa strona, no.
Tu gdzieś sapie. To on zeskoczył?
On jest na dole.
On zeskoczył chyba.
Ta. Gdzie on jest?
Ucieka, ucieka, ucieka w dół. Chyba.
Oła!
<laughs>
Kurwa, skoczył z połamanymi nogami, miednicą, rękoma. Wszystkim. <laughs> Nie, tu jest gdzieś.
Pod górkę idzie, no.
No.
Widzę. O kurwa, nie mam już amunicji. Leżeć szmato.
Ale łatwo.
A on kurwa życia nie ma. Ten co 5 typa ma do zlutowania.
No może i pięciu typa, a ja nie mam pięciu kończyn. <laughs>
Co nie zmienia faktu, że oni nie mają życia. <laughs>
No tak, to prawda.
I długą lufą.
<laughs> Ja powiem wam tak, 800 wyciągnąłem, nie?
Co ty gadasz?
No, 806 tysięcy.
Typ.
No jeszcze niech mi ktoś powie, że na tym się nie zarabia. No złote amo, człowieku, i patyczkujesz tych leszczy, kurwa, z tej dwurury.
To jest za 40 koła, wyciągnął kurwa 800 tysięcy.
No.
Jestem.
Dobra, to losuję.
Okej.
<laughs> Do gazu! Runda druga, do gazu. Pompa, maska gazowa, podstawowe medy i od chuja granatów gazowych. Gość wchodzi do piwnicy, patrzy na półki, a tam pompa, maska gazowa, podstawowe medy i od chuja granatów gazowych. Myśli sobie, no nieźle, jakby ktoś tu mieszkał na co dzień w Call of Duty. Za rogiem wyskakuje sąsiad. Ej, pożyczyłbyś trochę cukru? Cukru nie mam, ale jak chcesz, mogę ci pożyczyć trochę wojny domowej. Jazda do pożaru, kurwa!
GTC, proszę bardzo, chciałeś, masz.
GTC!
Ja rzucam od razu na czerwoną bramę tego. Ja ciebie ukradł.
Turbina samolota.
Is someone here?
Ktoś się dusi po prawej.
Ta.
O kurwa.
Są.
Tom?
Na schodach do góry już są. Idą od drugiej strony na szybkości.
Zbierać?
Ja wrzucam te, wrzucacie im do góry przez szyby ten, granaty.
Cudownie. Jeszcze od przodu. Dawać, kurwa.
Zagazujemy ich.
Człowieku. Wszystkie 8 granatów tam wrzuciłem.
Haszkomora.
O, nie trafiłem.
Jesteś u góry?
Tak.
Ja już nie mam.
Ja nie widzę ich tu. To jest tak zielono.
A duszą się w ogóle?
Nie wiem, bo nikogo nie widzę. Gdzie on jest?
Coś strzela, ale...
Gdzie oni są?
W pokoju.
Tu w środku, w tym pokoju, gazują się tam.
No i dobrze.
Czekaj. Czekaj. Otworzyć?
Otwieraj to, otwieraj to.
O, sami otworzyli, otworzyli.
Zamykaj to, niech się duszą. Niech się duszą.
Czekaj, czekaj, ja przejdę. Bo dostałem trochę.
Macie jeszcze?
Nie.
Otworzyły się drzwi. O kurwa, granat. O Jezus, on mi zajebał.
Otwórz mi drzwi, otwórz mi drzwi.
Czekaj, otwieram. Raz, dwa, trzy, otwieram. O kurwa, otworzył na mnie! Nie! Zabiło mnie!
Grana. O, już się tam duszą.
Idę się odlać.
No i tu uwaga.
O kurwa, dwa.
Ja się szyję za ten czas.
Ja spierdalam, bo dostałem. Mam nadzieję, że dużo medów tam mają.
Ale oni się nie uduszą, nie? Skończyło się.
Bo tam się leczyli pewnie cały czas. No co, strzelajcie do niego, co wy robicie?
No ja strzelałem, a... Podnoś go, Bunio.
Biegam.
Otwiera się. Podpalił mnie skurwiel.
Podniesiony.
Ja nie mam jak wejść, bo mnie spalił.
Ja painkiller robię.
Aspirynę sobie weź.
Jak sytuacja?
<laughs>
Chujowo. Ja ledwo dycham.
Chujowo i niestabilnie.
Ja mam jeszcze granata chyba.
Zwykłego? Czy gazowego?
Nie no, zwykłego nie, no gazowego, no zwykłego nie braliśmy.
Ja ci otworzę.
Czekaj.
Przygotuj.
Dobra, dawaj, otwieraj. <clears throat>
<laughs> Niemożliwe, kurwa.
Ja będę pierdnięcie już.
Co tu się dzieje? Ja pierdolę.
Kurwa! Jak oni byli pancerni, skurwysyny jebane, nie?
No strasznie, strasznie byli pancerni.
No.
Idę sobie kilkoma zobaczyć aż.
<laughs>
Ale tam się gotowało.
Ja pierdolę, ja pierwszy raz w życiu widziałem, żeby górne piętro GTCK... O kurwa, oni byli w taczankach.
Oni byli, kurwa, tak ubierani.
Gdzie jest ten San Andreasie?
Zajebałem chyba jednego.
Powaliłeś go, powaliłeś go, bo oni go podnosili.
Powaliłem? Aha.
Ej, bez kitu. Pierwszy raz w życiu widziałem, że ten GTC na górze był tak zielony, że ja nie widziałem nic w środku.
Pomyśl sobie, jak oni byli tak ubrani i byli zesrani, jak nie mieli masek gazowych, co tam się musiało dziać w środku.
No.
Oho.
Szkoda, że my nie mieliśmy więcej granatów, bo kurwa wszystko byśmy chcieli zarzucić.
Ej, chłop miał maskę, kurwa, co mnie zabił.
A, szkoda.
Co ty gadasz?
No.
No.
Czyli on był gotowy na to.
Ale tak czy siak, chłopie, taki przypuszczony atak, że chuj.
Ale zobacz, kurwa.
Nie no, złoto, ta taktyka jest złota. Ona mi dostarczyła tyle zabawy, co chyba się dawno tak nie śmiałem.
Co tu się odjebało, nie?
Ja człowieku wbiegam do góry, a tam jest kurwa tak zielono, że ja nie widzę, gdzie biegnę.
Ale był rozpierdol, nie? Tego się nie spodziewałem. <laughs> Fajnie było.
Najlepiej by było, jakbyśmy ich wszystkich zajebali gazem, nie? To już w ogóle by było kosmos.
Kurwa! Prawie znowu gaz, prawie znowu gaz. Ruski.
Ale drugi raz nie może być to samo.
A no.
Runda druga chyba była moją ulubioną rundą. Świetnie się bawiłem i nieźle się uśmiałem. Trzecia runda to ruski. Podstawowy sprzęt AK-74N z magazynkiem na 100 naboi. Do tego Retro Helmet, Scapper Body Armor, ALS Chest Rig, plecak, canvas, no i podstawowe medy plus 4 mołotowy. O Boże, jaki to jest celownik.
Ten celownik nie jest równo z wylotem lufy.
<laughs> No nie.
Jak nie? <laughs>
<laughs> Ten celownik może być, że tu nic nie zmienia.
Ja mam plan, nie idę do pokoju. Tu będą lecieć z łódki.
Ojeju. Tak.
Ja się oprę tutaj.
Julek, Julek, patrz na to, jak on sprawdza ten magazynek.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Dane szukane.
Jak ty kurwa wyglądasz?
Tak jak ty.
<laughs> Jak debil.
Tak jak ty, jak debil.
No to mówisz, że tak jak on.
Gracz, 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 gracz przede mną.
Gdzie?
Drogą biegnie.
Kurwa, szybko do Meszera.
O, na hita, na hita.
Walcie go.
<laughs> On jest ubrany chyba.
Jest obity, ale no dużo mu nie zrobiłem.
No jest z autobusem dalej. O.
Leżeć, kurwo.
To było chyba T6 hełm, mi się wydaje.
Też mi się wydaje, bo ja do niego strzelałem.
Ja mu serię w klaty wpakowałem i nic mu nie zrobiłem. A to wróci do nas, nie potrzebujemy tego.
Co ty gadasz, że M-kę miał?
Gdzie jest magazynki z nich? <laughs> Będziesz mógł sobie wymieniać.
Plecak magazynkami zajebany.
Na ile kratek jest ten magazynek?
6?
Na dużo.
Chyba 6.
<laughs> Przecież jak chłop zobaczy, z czego go zabili, to się popłacze.
No on zwariuje.
Bonio pazerna świnio, nie? Na tego leć. Na Exfila z Julkiem.
Da se radę beze mnie. Dorosły jest.
Ale ty sobie nie dasz bez niego.
Zamknij mordę.
Siema Lorek. No tak jednym okiem. Leciał w cep. Chyba 1-0 było, nie? Czy 2-0 w końcu, bo nie wiem.
A kto grał?
Ruch z Arką.
Pa, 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 pa.
Nie, to nie M110, to jest M... Jezus Maria.
To jest M4.
M4, A1.
Ten zaś zarobi. Julek ma dzisiaj kurwa dzień konia.
Dzień konia, no.
No mi tak oddaje. Ale co prawda, to prawda. Chłop się musiał nieźle, kurwa, zszokować.
Dajcie znać w komentarzu, czy pierwszy odcinek z tego się wam podobał. Już zaraz biorę się za montaż kolejnego odcinka. Ja bawiłem się przednio, Julek nawet trochę zarobił, reszcie się nie udało, ale zabawa była świetna. Wpadajcie na live'y, na Twitcha, bo myślę, że to nie jest pierwszy raz, kiedy gramy w ruletę. Coś się pewno jeszcze pozmienia, dodamy jakieś nowe pozycje i będzie to dalej rozwijane. Mamy też plany na RPG, więc też no, jest więcej zabawy w tej grze. Mamy jakieś pomysły, żeby to inaczej rozwinąć niż standardowo tylko i wyłącznie pod względem no, zwykłego grania. Więc zapraszam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!